Cześć! Jeżeli ktoś z Was już wcześniej był na moim kanale, to zdążył się zorientować, że po pierwsze jestem katolikiem, a po drugie bardzo interesuję się rozwojem osobistym. Takie połączenie często rodzi różne nieporozumienia i dzisiaj właśnie chciałbym się do tego odnieść. Opowiem o dwóch zagrożeniach, które widzę właśnie na styku tych dwóch dziedzin, czyli wiary katolickiej i rozwoju osobistego. W tym momencie chciałbym zrobić taką króciutką wstawkę, że pod filmem pojawiła się możliwość wspierania tego kanału. Jeżeli z jakiegoś powodu uznasz, że treści, które tutaj prezentuję, są dla Ciebie pomocne i chciałbyś mi pomóc w jak najszybszym rozwoju tego kanału, to możesz teraz mnie wspierać bezpośrednio na YouTubie. Jeżeli chcesz i możesz to zrobić, to nie będę miał nic przeciwko, a jeżeli nie chcesz lub nie możesz, to również zapraszam do oglądania. Wiara katolicka a rozwój osobisty. Gdybym, jak to mówią Amerykanie, dostał dolara za każdy jeden raz, kiedy musiałem tłumaczyć komuś, że tak naprawdę jedno nie kłóci się z drugim, nie musiałbym prosić Was o wsparcie tego kanału, ale nie dostanę dolara za każdą taką rozmowę, więc jakie są dwa podstawowe zagrożenia, jakie widzę na połączeniu wiary katolickiej i rozwoju osobistego? Pierwsze jest takie oczywiste, o którym właśnie bardzo często wspominają katolicy. Często kapłani na ten temat się wypowiadają, czy też osoby głęboko wierzące. Mianowicie mówią tak. Rozwój osobisty niesie za sobą sporo zagrożeń, dlatego że doprowadza człowieka do nadmiernej wiary we własne możliwości. I oczywiście w 100% się z tym zgadzam. Jest wielu guru rozwoju osobistego, czy też takich jakby nurtów rozwoju osobistego, które w centrum stawiają człowieka i uważają, że za pomocą technik rozwoju osobistego człowiek jest w stanie osiągnąć pewną pełnię, osiągnąć szczęście i jest zupełnie samowystarczalny. Wiadomo, że dla katolika jest to bardzo niebezpieczny kierunek, dlatego że poczucie samowystarczalności jest w jawnej sprzeczności w ogóle z wiarą katolicką i z relacją człowieka do Boga. Rzeczywiście więc, jeżeli jesteś katolikiem i trafisz na taki nurt rozwoju osobistego, który w 100% skupia się na człowieku, w ogóle nie odnosi się do jego duchowości, tylko mówi o technikach, organizacji czasu, o tym, jakie rytuały poranne powinieneś w sobie wyrobić, żeby być szczęśliwy, albo że tak naprawdę musisz robić to, co kochasz i wtedy będziesz szczęśliwy i tak dalej, i tak dalej. Tych koncepcji jest całkiem sporo. No to oczywiście twoje życie duchowe zostanie zagrożone. Natomiast w tym momencie właśnie pojawia się takie prawdziwe pole do dyskusji. Czy z tego, co powiedziałem, wynika, że katolik powinien unikać wszelkich technik rozwoju osobistego, czy też w ogóle unikać takiej koncepcji, jaką jest rozwój osobisty, dlatego że on pokłada całą nadzieję w Bogu i zdaje sobie sprawę, że jego własne wysiłki są zupełnie niewystarczalne, dlatego rozwój osobisty uznaje za coś niebezpiecznego, sprzecznego z jego wiarą i on nie będzie za bardzo słuchał ludzi, którzy mówią mu, jak schudnąć, jak zorganizować swój czas, jak być zdrowy, czy też jak się ubierać, jak dobrze wyglądać i jak być punktualnym i tak dalej, i tak dalej. I z przykrością muszę stwierdzić, że to chyba jest dosyć częsta postawa u moich braci i sióstr w wierze. I chciałbym się z tą postawą absolutnie nie zgodzić. Przedstawię teraz taki swój obrazek, w jaki sposób ja widzę współpracę człowieka z Bogiem przy drodze życia człowieka ku zbawieniu. To będzie bardzo uproszczony obrazek, także proszę nie wykazujcie mi tego, że on jest niekompletny. Mianowicie ja to widzę w wielkim uproszczeniu w ten sposób. Jeżeli zbawienie człowieka kosztuje 1 milion i 1 grosz, to Pan Bóg daje milion, a człowiek daje grosz. Natomiast jeżeli Pan Bóg da milion, a człowiek nie da swojego grosza, to nie wystarczy tych pieniędzy na to, żeby człowiek został zbawiony. Ja wiem, że to jest maksymalnie uproszczone, Natomiast ja w ten sposób tak to widzę. I wydaje mi się, że to dosyć oddaje też temat wolnej woli człowieka. Bóg nie może wbrew człowiekowi jakby zbawić człowieka, więc jeżeli Bóg da ten swój milion, a człowiek nie da tego swojego grosza, to nie wystarczy, bo zbawienie kosztuje 1 milion i 1 grosz. Jeżeli ktoś z Was uzna, że to jest absurdalne porównanie albo że coś w nim się nie zgadza od strony teologicznej, to bardzo jestem otwarty na merytoryczną krytykę. I rzeczywiście większość koncepcji rozwoju osobistego niesie za sobą takie ryzyko, że człowiek uwierzy, że to on ten milion jakby daje, że on jest w stanie się napiąć i różne techniki mu pozwolą w tym, żeby on osiągnął pewną pełnię i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mając świadomość tego, że ten milion daje Pan Bóg, że to Pan Bóg uzdatnia człowieka do wszystkiego, że człowiek sam z siebie tak naprawdę nie jest w stanie wiele osiągnąć i jeśli zachowa tę świadomość, to i tak według mnie, żeby ten swój grosik dorzucić, musi się bardzo mocno postarać. Zatem podobnie jak przestrzegam przed tym, żeby pójść w jedną skrajność, czyli jestem samowystarczalny, są techniki rozwoju osobistego, jak będę świetnie sobie organizował czas, nauczę się 3 języków i w ogóle będę stosował techniki kontaktów międzyludzkich, to ja osiągnę pełnię człowieczeństwa. To jest skrajność, która jest bardzo niebezpieczna. Według mnie identycznie niebezpieczną jest druga skrajność, czyli pokładam wszelką nadzieję w Panu i siadam na kanapie z piwem i z chipsami. Ogólnie wiara katolicka to jest jedna wielka tajemnica, więc wszystko, co sobie tak mówimy słowami, ma nas tylko ewentualnie przybliżyć do pewnego czucia i rozumienia tego całego misterium. Nie da się tak naprawdę słowami w pełni zdefiniować wszystkich tych zależności. Więc tym bardziej ja, mały katolicki youtuberek, nie jestem w stanie zamknąć w kilku zdaniach całej tej wielkiej koncepcji współpracy człowieka z Bogiem, czy tylko łaska wystarczy, czy człowiek powinien się modlić, czy powinien działać, ile tego aktywizmu. Tego oczywiście ja tutaj nie jestem w stanie w pełni <laughs> wyjaśnić, wyłożyć. Natomiast w moim rozumieniu tej całej sprawy tak samo niebezpieczne jak pokładanie pełnej nadziei w człowieku jest pokładanie całej nadziei w Bogu, w tym rozumieniu, że jakby Bóg za mnie zrobi wszystko. Dla mnie to oznacza jakby totalne wylewanie dziecka z kąpielą. I też często taki obrazek mi przychodzi do głowy, że nóż i młotek też mogą być użyte w sposób bardzo niebezpieczny. Ktoś może powiedzieć, uważaj, bo to są bardzo niebezpieczne narzędzia, nożem można zabić, młotkiem można zabić, ale nie wynika z tego, że wyrzuć wszystkie noże i młotki na świecie, tylko używaj ich zgodnie z ich przeznaczeniem. Podobnie należy używać rozwoju osobistego i wszelkich technik rozwoju osobistego zgodnie z ich jakby możliwością uzdatnienia nas do przeżycia naszego życia w pełni. Więc moim zdaniem człowiek powinien z całych swoich sił dążyć w pewnym sensie do samodoskonalenia, oczywiście w oparciu o łaskę Bożą. Bardzo ważne jest, aby wszelkich technik samodoskonalenia używać tylko w oparciu o swoje powołanie. Czyli tak naprawdę spektrum tych narzędzi jest bardzo szerokie, ale tylko w komunikacji z Bogiem możemy odkryć, w jakim kierunku mamy iść i tylko w tym kierunku warto używać tych wszystkich narzędzi. Nie we wszystkich, no bo jak ktoś sobie teraz wymyśli, że on się nauczy 5 języków, a Pan Bóg wcale tak do końca tego od niego nie oczekuje i to nie jest jego powołanie, żeby on znał 5 języków, to tak naprawdę to jest zupełnie do kosza cały ten czas i energia.
Więc techniki są dobre, podobnie jak młotek i nóż są dobre, natomiast przeznaczenie tych technik są takie, żeby nożem powiedzmy pokroić wędlinę, a młotkiem przybić gwoździa. Więc podobnie z technikami rozwoju osobistego, warto, żeby używać ich ku osiągnięciu celu, który jest dla nas przeznaczony. Tak jak mówiłem, wiara to jest misterium, więc wszystkie słowa zwykle upraszczają rzeczywistość za bardzo. Bądźcie wyrozumiali, spróbujcie wychwycić z tego, co mówię, jakiś sens. Przy odrobinie dobrej woli według mnie można go w tym znaleźć. Konkludując, według mnie, zapytawszy Pana Boga, jakie jest przeznaczenie mojego życia, jaki jest Jego plan na moje życie i powierzywszy Mu wszelkie swoje starania, człowiek musi dołożyć wszelkich starań, aby być człowiekiem rzetelnym, sumiennym, punktualnym, wszystkie swoje talenty starać się wykorzystać, dbać o swoje zdrowie i również dbać o swój wygląd. I oczywiście podkreślam, że wszystko, co mówię, to jest w ramach swoich możliwości, nie tylko w ramach swojego powołania, ale też w ramach swoich możliwości. Nie chodzi o to, żeby się zbytnio napinać. Jest wiele okoliczności, jakichś uwarunkowań w życiu człowieka, które czynią go niezdolnym do pewnych rzeczy i naprawdę nie chodzi mi o to, żeby teraz osobie chorej na serce mówić, żeby robiła 1000 brzuszków dziennie. W ramach swoich możliwości. Zatem podsumowując, unikajmy pierwszej skrajności, która doprowadza do tego, że człowiek próbuje się samodoskonalić i czuje się samowystarczalny, bo to jest droga donikąd. Uważam również, że podobną drogą donikąd jest stwierdzenie: pokładam nadzieję w Panu, więc siadam na kanapie, co ja tam mogę, jak człowiek własnymi wysiłkami nic nie osiągnie. To jest również niebezpieczna droga, podobnie niebezpieczna według mnie jak ta pierwsza. Dokładaj starań, aby być najlepszą wersją siebie, jaką jesteś w stanie. Kochani, będę Wam bardzo wdzięczny, jeżeli zechcecie w komentarzach napisać, co sądzicie o tym, co powiedziałem. Czy według Was jest jakaś sprzeczność między rozwojem osobistym a wiarą katolicką i jak w Waszym życiu to ewentualnie wygląda. Jeśli ktoś tego jeszcze nie zrobił, zachęcam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia tego dzwoneczka obok, żeby być powiadamianym o nowych filmach. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało mi się w miarę zrozumiale przedstawić swój punkt widzenia na sprawę wiara katolicka a rozwój osobisty. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo, bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Na razie.